Czosnek niedźwiedzi, inaczej czosnek cygański lub cebula czarownic, to roślina, której właściwości odkryli już starożytni Germanie. Widać ją tutaj za mną. Traktowali oni czosnek niedźwiedzi jako uniwersalny lek. Starogermańska legenda głosi, że był on pierwszym posiłkiem niedźwiedzi po obudzeniu ze snu zimowego. Stąd nazwa właśnie tej rośliny. Starogermanie doszli do wniosku, że skoro czosnek wzmacnia niedźwiedzia, to jest w stanie wzmocnić również człowieka. Należy jednak zaznaczyć, że czosnek niedźwiedzi nie przypomina wyglądem w ogóle czosnku tradycyjnego. Nie ma on formy ząbków, lecz są to liście, które zawierają najwięcej prozdrowotnych właściwości i są jego częścią jadalną najczęściej. <laughs> Czosnek niedźwiedzi swoje antynowotworowe właściwości zawdzięcza przede wszystkim organicznym związkom siarki, które działają jak silny przeciwutleniacz. Podobno czosnek niedźwiedzi jest najbogatszą w związki siarki rośliną w Europie. Zawiera jej kilka razy więcej niż tradycyjny czosnek w ząbkach. Związki siarki z jednej strony chronią organizm przed działaniem wolnych rodników, a z drugiej pobudzają układ odpornościowy do zwalczania komórek nowotworowych. Czosnek niedźwiedzi rośnie dziko w lasach całej Europy i w niektórych rejonach Azji. Czosnek niedźwiedzi pojawia się już na przełomie marca i kwietnia w Bieszczadach, Puszczy Kampinoskiej, Białowieskiej i w okolicach Sandomierza. Jego cechą charakterystyczną są długie liście, około 20-30 cm. To jest akurat młoda roślina. Jest on bardzo podobny do konwalii i trzeba pamiętać, że konwalia jest trująca. Mają one intensywny czosnkowy zapach i białe kwiatostany z pojedynczymi gwiaździstymi kwiatami. Kwitnąć będzie dopiero później. Białe kwiaty zawierają szkodliwe substancje, dlatego nie są jadalne. Dzięki zawartości związków siarkowych zapobiega on infekcjom wirusowym, przede wszystkim układu oddechowego. Ponadto zawarte w nim lotne substancje, czyli kwasy fenolowe, rozrzedzają wydzielinę, która zalega w oskrzelach. W ten sposób ułatwiają nam odkrztuszanie. Ponadto czosnek niedźwiedzi wykazuje działanie podobne do antybiotyku, ponieważ niszczy bakterie chorobotwórcze w układzie pokarmowym i oddechowym, jednak nie zakłócając przy tym naturalnej flory bakteryjnej. Poza tym czosnek niedźwiedzi stymuluje produkcję immunoglobiny, czyli przeciwciał biorących udział we wszystkich procesach odpornościowych, a tym samym mobilizuje organizm do walki z chorobami. Czosnek niedźwiedzi można polecić również osobom, u których stwierdzono obecność drożdżaka Candida albicans. Jest także bardzo skuteczną bronią przeciwko pasożytom układu pokarmowego, owsikom, glistom czy nawet tasiemcom. Podobnie jak tradycyjny czosnek, przyspiesza i nasila wydzielanie żółci, usprawnia pracę jelit, a tym samym zapobiega powstawaniu wzdęć. Może być wykorzystany także w stanach upośledzonego wytwarzania żółci, gdyż posiada właściwości żółciotwórcze i żółciopędne.
Nie zaleca się go jednak osobom zmagającym się z chorobą wrzodową. Czosnek niedźwiedzi to pożądany składnik diety dla urody ze względu na siarkę, która jest m.in. podstawowym składnikiem keratyny, czyli białka skóry, włosów i paznokci, oraz kolagenu. W związku z tym jest współodpowiedzialny za ich kondycję. Gdy jej brakuje, paznokcie i włosy stają się łamliwe, a cera staje się blada i zmęczona. Trzeba pamiętać o tym, że czosnek niedźwiedzi jest w Polsce pod ochroną, więc nie można go zbierać w lesie, nawet jeśli jest go dużo. Możecie za to kupić jego sadzonki i posadzić w ogródku lub kupić po prostu rośliny od hodowców. Polecam Wam serdecznie czosnek niedźwiedzi, ponieważ jest pyszny, ma bardzo aromatyczny smak i zapach. Można go dodawać do wszystkiego, do kanapek, past, zapiekanek, zup. Teraz jest na niego sezon. Taki świeży jest po prostu lepszy niż suszony. Jeśli chcecie, żebym Wam pokazała jakiś przepis z użyciem czosnku niedźwiedziego, dajcie znać w komentarzu. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam z mojego dzikiego, budzącego się do życia ogrodu, gdzie jest trochę hałas. Mam nadzieję, że nie będzie on Wam przeszkadzał. Do zobaczenia, cześć. Czosnek niedźwiedzi lubi rosnąć w lasach liściastych, dlatego jeśli chcielibyście go posadzić, zróbcie to pod drzewami.